Śmiało z dziećmi, nie? Można przyjeżdżać. O, W C Picker.
Wszędzie, nie?
Tak, szafeczki super, dostajecie numer i same się tak obsztrykują, że samo jakby się otwiera, pokazuję wam, która to jest szafka. W termach warmińskich tego nie ma i czasem człowiek dopóki kliknie, to nas zdąży się zamknąć, nie?
No ale mamy napisane.
Zobaczcie, taka bańka. Wchodzą tam dzieciaczki i w sru z tego zjeżdżają, nie? No tu też dla dzieci. Tu coś dla dzieci. Ale czuć wszędzie siarą, nie? Bo ta woda geotermalna, taki zapach. Tak się zastanawiałem, tak, jakby tak peta zapalił, to wysadziłby to wszystko? Albo tutaj, nie? Tam wchodzą tak wysoko na nogi.
Mi się nie chce zjeżdżać.
No i tutaj dla dzieciaczków też. Dobra. Ju, yy, nie przeginam. Nie przeciągam. Szafek multum. Idziemy zanieść telefon i idziemy sobie na seansę.
Seansa.
Wejście pokażemy. O, tutaj jak wejdziecie, ktoś pierwszy przyjedzie, to pierwsze co to to widzi tutaj, nie wszystko. I tutaj wchodzi się, o, męska, damska obok siebie, nie? Jakieś siedzenia z kamienia, patrzcie na to. I stoliki.
Super. Obiady.
No pomysł jest po prostu szał. Giga, nie? Super. No. Menu, kerczek z grilla dziewiętnaście złotych, kiełbasa z grilla piętnaście, szaszłyk wieprzowy dwadzieścia jeden.
Nie no.
Dobra, dziękujemy bardzo. Cześć Ola.
Pa.
Dotrzymajcie się, do następnego.